Dobra, właśnie już nagrywamy. Pot- zaraz to opublikujemy. Oni cię nie słyszą. Mnie tylko słyszą. No bo jakby ja mam sławki.
Maksii Polo, pro gamer.
Jeden dead.
Leży jeden z K B D.
Nie. Ej, ten, dostałem ze, ze Supermana. No, dostałem tą emotkę, tą emotkę dostałem. No, tą pierwszą taką. O, masz tam typa. Dead, pickaxe. Człowieku. Spickaxowałem typa. No. Dałem mu dziewięćdziesiąt. Człowieku, co to potem obejrzysz. Tą akcję, ty wszystko to o akcję zobaczysz. Weź środko. Ty będziesz, chłopie, na odcinku. Ej, ale mam nadzieję, że, że zezwalasz na to, nie? Bo żeby nie było, że kurde, zaraz będzie zgłosić na policję, człowieku. O, on chyba tańczył. Mm.
Potańczyć sobie nie można.
Spoko, już ci tam, tu leży. Tu leży, chodź. Chodź. Masz, mam nadzieję, że tyle ci wystarczy. Nie mam, a nie mam. dwadzieścia cztery. Um, ja mam duo, ja mam duo. Bohaterka złota jakaś. Dostał siedemnaście white. No pozwolę im na to. Dobra, lecę. Latuję w nich. No, niektórymi. Dead. Ale już e, kilka osób jeździło tutaj samochodami. Tactical. No. No możesz. Y, no, no, dosyć no, no, dobre nawet. Ej, yo. On, go, on mnie skolapsował. No, to mnie skolapsował. Ja tu mam bandaże, ja nie mam zamiaru ginąć. Cały YouTube zobaczy, jak ty zginąłeś. Aha, cały YouTube zobaczy, jak ty zginąłeś. Nie no, żartuję. Tak jak pewnie to nie zostanie jakieś dużo lajków.
No ale przynajmniej ktoś zobaczy, jak Maksii Polo dobrze gra.
No, pokażesz to na przykład o małemu Oliemu, żeby się zdziwił.
Tylko nie wpadaj w agresję.
Mamy plecy, plecy, plecy. O ja pierdzielę, ja laga dostałem. Laga dostałem. Nie, restartuj się. Człowieku, bo ja nie mam matsów. Nie no, tak nikt tego nie zobaczy akurat.
No to tak się jak tylko będziesz zobaczyć. Ja po prostu... Live'ik. Jutro o dziewiętnastej czterdzieści osiem.
Nagry... Nagrywamy na razie na telefonie, bo na kompie nie ma za dużych możliwości na razie. Ale będziemy robić na kompie jeszcze ten live'a, nie?
No tak, tak. Nie, ja przez YouTube'a. Człowieku, ja, ja się, ja się pół godziny logowałem. Znaczy my, ja z moim kolegą, nie? No tak, taki live'ik.
Kto najładniej poprosi w komentarzu, to będzie mógł z Maksiem pograć.
Tak, powinno.
Co nie?
Ej, dostał krakt. A nie mam maców. Ja go już detonuję tu. Nie! Dostał dwadzieścia siedem white, ale plecy dostałem. Dobra, ja le-, polecę na rzut. Przesz-, przeżyj dziesięć sekund. No spoko, tylko że tu jest milion innych rzutów, nie? A ja będę, no, całkiem daleko. Lecę na tamten rzut, więc nie wiem. No spoko, ej, ale zrób też jakieś fragi, nie? Bo ja mam siedem fragów, nie? Poć, poć. O człowieku, ja. Bo ja wybambiam, chłopie, bo... dwadzieścia cztery. trzydzieści cztery. Ej, dostał dwa razy siedemnaście white. Dead. Ja pierdzielę! Nie. Jak ty utknąłeś na kamyczku.
Proszę, daj, jak tam będzie strzelba pompka. <laughs> Nawet fajne itemy. A jest tam jakaś pompa czy coś? Człowieku, ale mnie skraszowało. <sighs> A ja ciągle nie mam pompy. Mm, dominacja się zaraz skończy. A jest typ. On, on nie ma nic, on nie ma nic. Podjeżdżamy. Tu, widzisz te kroki? To jest bombol. Plecy, plecy, pomóż, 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 pomóż. Człowieku, to jest zero restartów. A ja nie mam maców. Zabrałeś mi macy. Daj trochę maców. Daj trochę maców. Dobra, dzięki, dzięki. Idziemy teraz, po, idziemy teraz. Tak. Teraz musimy... Teraz się fragi nie liczą, człowieku, to tak się jak jest wspólne nasze. Dobra, dostał kilka razy piętnaście, chyba tam cztery. Tak, teraz na tym boksie. No, zapisz sobie tą godzinę. O której będzie... szesnaście white, szesnaście white! Wolałem Freeza i ja tam lecę, ja tam lecę, nie? Ja tam gdzieś, ja tam... Człowieku, fragi się teraz nie liczą. To jest typ, który ma kraka. dwadzieścia jeden. No. Dzięki. O. Bardzo dziękuję. Kurde, ja... Ej. Ej, stary, ja mam złoty karabin i spada. To się cały... A to będzie naj... Jak powiem ci kiedy... Dobra, podjazd, podjazd. Dostał... Nie. Dostał? Mocno dostał.
Nie, on jest tu, on jest tu. Piknij. O ja pierdzielę. Ja mam teraz crazy sytuację. Aha! Typ kampił se za drzewem. Ja pierdzielę, w krzaku typ jest. <laughs> Dobra, teraz cały YouTube ciebie ogląda. Po lewej, po lewej. On ma mojego spaza, dawaj. Ja pierdzielę, byś zginął, chłopie. Człowieku, byś zginął. Jest moja tu legendarna M K, chłopie, ona jest wszechmocna. Drugie miejsce. Lobby.
Koniec, koniec.